Za dziesięć minut będzie moja taksa Stanę w korku w samym centrum miasta Obok koleś wkurzony na maksa Spadł mu cukier, może ktoś ma ciastka Chyba była kraksa, czy ty udział brałeś w niej? Chyba była kraksa, rano ci życzyłam źle Zaczęło się niewinnie było jak na filmie Róże i amory Nasze love story Jeden guzik na pilocie I zjawiły się potwory Teraz to film grozy Uważaj gdzie chodzisz I wszystkim opowiadasz Że to mi odbiło Wszystkiem baseballowym Wczoraj cię goniłam Tak naprawdę to bzdura jest Nikt nie wierzy w tej plotki, treść za dziesięć minut będzie moja taksa. Stanę w korku w samym centrum miasta. Obok koleś wkurzony na maksa. Spadł mu cukier, może ktoś ma ciaska. Chyba była kraksa, czy ty udział brałeś w niej. Chyba była kraksa, rano ci życzyłam źle. Byłeś słodki i czy? Więc weszłam w to jak masło Lecz w tamten poniedziałek to uczucie zgasło Stałeś się potworem gorszym od tych co mam w szafie Nie dziw się, że teraz cię do niej złapię Tak długo powtarzałeś, że to mi odbiło Że prawie w to kłamstwo twoje uwierzyłam Tak naprawdę to bzdura jest Nikt nie wierzy w tej plotki treść. Za dziesięć minut będzie moja taksa. Stanę w korku w samym centrum miasta. Obok kolej wkurzony na maksa. Spadł mu cukier, może ktoś ma ciastka. Chyba była kraksa, czy ty udział brałeś w niej? Chyba była kraksa, rano ci życzyłam źle.